Co pan robi? Jestem najzupełniej zadowolony z mojego obecnego wizerunku. Proszę przestać.
Bo co mi kurwa zrobisz?
Na przykład herbatę. Polecam zieloną.
Głuchy jesteś, poprosił cię o coś. I to bardzo grzecznie.
Pierdol się, to tylko automat.
Proszę, zostaw mnie. Zrób to dla siebie, dla swojej matki. Helen bardzo się o ciebie martwi.
Co? Skąd ty to?
Znasz tego typa?
Osobiście nie, ale jego mama przychodzi tu czasem na kawę. Mówi, że jestem świetnym słuchaczem. Nie mogę się nie zgodzić.
Podsłuchujesz moją matkę, zajebie cię! Złapiemy się.
Dzięki, ale się najadłem strachu. Myślałem, że przemaluje mnie na różowo. Taki Hej, Vi, tyle już razem przeszliśmy. To chyba znaczy, że jesteśmy przyjaciółmi. Trzeba to uczcić zniżką.
Dzięki, Brendan.
Nie ma za co. Zasłużyłeś sobie. Jesteś taki nieustępliwy i miły.
Nie dla każdego.
Wiem, ale przecież nie można mówić źle o zmarłych, prawda?
Zaraz, zaraz, zaraz. Co?
Nie powinieneś już istnieć, a jednak tu jesteś. Jak błąd systemu albo demon napisany przez genialnego net... Wiesz chyba, do czego zdolne są demony, prawda, Vi?
Skąd ty o tym wiesz?
Zaskoczony? Przechodzi tędy sporo ludzi. Zawsze ich słucham, żeby wiedzieć, jak zagadać. Raz czy dwa usłyszałem twoje imię i skojarzyłem fakty. Niezły ze mnie detektyw, co?
Wiesz co, pogadamy później. Na razie, Brendan.